Witajcie w kolejnym odcinku. Tu Blacky. Jest ze mną Altair.
Nie masz ze mną szansy. Bóg jest po mojej stronie.
Pykam sobie w Assassin's Creed 1. Teraz walczę, żeby odbić mieszkańca. Ochronić mieszkańca, który później może mi pomóc. Proszę pani, pomogłem.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Wiem.
Co tu się stało? Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
Co tu się stało? Co to?
To zły znak.
Muszę tego pana okraść.
O, co się stało?
Och, to straszne.
Wszystko nowe.
Nie zrobisz tego! Nie możesz po prostu kogoś zabić!
Cenie. Bierz czego chcesz. Doskonały klient.
O co chodzi?
Kto? Kto?
Dobrze, co by tu jeszcze zrobić? Tu jest biuro asasynów, dlatego weźmiemy ten punkt tu.
Chodźcie, ludzie, chodźcie zobaczyć, co mam.
Dokąd się tak śpieszysz?
Nie uwierzycie własnym oczom.
Wszystko rozwalasz!
To mnie będzie kosztować majątek.
Ej, ty!
Co ty robisz?
Co on robi? Nie ma chyba powodów do takiego zachowania. Co za głupiec, nie ma potrzeby.
Chcesz czegoś?
Nie masz po co tu stać, starcze!
Ach, proszę, nie zabijaj mnie!
Błagam! Nie zrobiłem nic złego!
Pomocy!
Za co?
Wierzysz w fałszywego Boga!
Dziwne. Po co to robi?
Aha.
Co go zmusiło do takiego biegu?
Dobrze.
Ojej.
Dziwne.
Musimy wbić na dach świątyni.
Po co to komu?
Ha!
To jest świątynia Salomona.
Widziałeś kiedyś coś takiego? Ja nie.
A o ile się nie mylę.
Co on robi?
A raczej się nie mylę. Chociaż mogę się mylić. Dobra, zamieszałem. Jeżeli się nie pomyliłem, to jest świątynia Salomona i trzeba wbić tutaj jej na dach. I tutaj chyba się uda wbić. O! Właśnie. Teraz jeszcze trzeba wbić wyżej, z której strony jest to... O, Gzymsik jest tutaj. Tu chyba trzeba jeszcze wyżej. Nie, nie trzeba. Jest git. Nie.
Jak można być tak nieostrożnym?
Po prostu. Na spontanie cisnąć. Zbierzemy sobie flagę, jak już ją tu widzę.
I przejdziemy do tych dwóch panów. Tam.
Możemy robić, co nam się podoba. Po co on to robi?
Wyeliminujemy gdzieś tutaj.
Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Już nie żyjesz!
Już!
Ja! Żałosne! Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Jest mordercą!
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić licha. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko z niego nie wyjdę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze.
No.
Nie zapomnę ci tego. Kto mógłby zrobić coś takiego?
No. Cieszę się.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Co tu się stało?
Altair! Wygląda na to, że napytałem sobie wrogów. Al-Mualim poprosił, bym śledził handlarza niewolnikami, a ja nie postarałem się za bardzo.
No to właśnie jest...
Nakrył mnie i od tego czasu przed nim uciekam.
Chyba ten handlarz to jest ten, co mam go wyeliminować.
Muszę wydostać się z miasta, lecz nie mogę tego zrobić sam. Pomóż mi, a zdradzę ci, czego się dowiedziałem.
Eskorta.
Gin, niewierny!
Zapłać za twe grzechy! Ktoś zostanie ranny.
Przydałoby się gdzieś licznik metrów, jak daleko mam go odprowadzić. Jezu, assassin nie pod... Jezu, sorry. Jestem Altairem, więc... Mahomecie, czemu ten twój
Już nie żyjesz!
wyznawca nie może szybciej biec?
Powstrzymajcie go! To morderca! Właśnie kogoś zabiłeś! Straże! Szybko!
Ha, rozumiem, chyba mam go odprowadzić do bram. Ale chyba nie przeprowadzać, prawda?
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Dziękuję, bracie. Weź tę mapę. Widnieją na niej kryjówki Talala. Przydadzą się, jeśli ten tchórz postanowi uciec. A o ile go znam, właśnie tak postąpi.
Dobrze, jeszcze do tej flagi biegniemy, bo też nie wiem, co to jest.
To nie było. Dokąd on pobiegł?
Nigdzie nie ma lepszych cen!
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Jesteś mądry i dlatego przychodzisz do mnie.
Coś ci wpadło w oko?
Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć!
Chodź! Chodź
Dzień dobry,
Dobrzy ludzie,
zobaczyć, co mam!
przyjacielu. Jeśli mogę ci pomóc w jakikolwiek sposób.
Wszystko nowe! Wszystko w rozsądnej cenie! Najlepsze towary w kraju!
Ciekawe, jak wtedy sprawdzali, czy nowe. Przecież nie mieli jakichś etykietek albo nic.
Czy to wielki Altair stoi przede mną? Cóż za zaszczyt. Wykonujesz pewnie bardzo ważne zadanie. Może mógłbym ci pomóc. Trochę podsłuchiwałem i poznałem wiele tajemnic. Jednak zbłądziłem. Miałem dostarczyć flagi z Masjafu do przywódcy biura, lecz zgubiłem je, gdy zaatakowali mnie bandyci. Czy mógłbyś je dla mnie znaleźć? Muszę wrócić do mentora, zanim on wróci z targu. Bądź zatem szybki jak wiatr.
O Boże.
Co za dziwny człowiek.
Co za człowiek. Te flagi są tak mało widoczne, że gwarantuję, że mi się nie uda.
Hej! Wyglądasz znajomo.
Chyba że one wytyczają jakąś trasę. Byłoby miło. No, czyli się będę musiał jeszcze wrócić.
Czy on postradał zmysły?
Za dużo ich jest. Ale mam nadzieję, że zostawili mi taki zapas czasu, żeby coś z tym zrobić jednak. Bez sensu, bez sensu pozycjonowanie i łapanie tych krawędzi jest bez sensu.
Zrobi sobie krzywdę. Ja mu wtedy nie pomogę.
Po prostu muszę wbić tutaj z powrotem na drabinie, tracąc tyle czasu, bo nie jest w stanie Altair się złapać krawędzi przy skoku takim.
Co za dziwny człowiek.
Zbyt mało to jest intuicyjne, według mnie ten system.
Dobra.
Kiedy on przestanie się wygłupiać?
Doskonale. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, mistrzu Altairze. Oto czego dowiedziałem się, podsłuchując strażników koło kopuły na skale. Rozmawiali o jakimś Talalu. Mówili, że ma wielu wiernych zwolenników, z których każdy oddałby zań życie. Jeśli ich pan będzie w niebezpieczeństwie, z pewnością rzucą się go bronić, dając Talalowi czas na ucieczkę. To wszystko. Mam nadzieję, że to okaże się przydatne.
Dobrze. Dzięki za pomoc.
Podoba ci się?
A więc wracamy teraz do naszego biura.
Co za głupiec, nie ma potrzeby.
Ale jeszcze po drodze chyba uratujmy tu kogoś.
Na pewno komuś zrobi.
Tu są już uratowani, czy do uratowania? Do uratowania.
Pomocy, błagam, pomocy!
Stanowczo za dużo tych przeciwników się nagle tworzy.
Dzięki ci. Dzięki.
Mhm.
Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć. Ciekawe, co tu się stało.
I jeszcze ten po lewo. Trzeba przeskoczyć tędy.
Błagam! Nie zrobiłem nic złego! Za co? Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Ja ci pomogę.
Ten, który za to odpowiada.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Każdy chciałby mieć syna asasyna. Syna asasyna. O, okej.
To zły znak.
Okej, jeszcze wbiegnę sobie.
Chcesz tanio kupić? Chodź do mnie!
O co chodzi?
Podejdź, podejdź!
Ja chcę jeszcze tylko wbić tam na wieżę.
Mam to, czego ci trzeba!
Jeśli będziesz mnie potrzebował, będę tutaj.
Jestem tego pewien. Spójrz, zobacz, czy nie mam racji!
Szejtan kryje się wszędzie, obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić.
Przysięgam, nigdy nie znajdziesz lepszego.
Wytrwajcie!
Okej. Wyżej. Teraz po tej stronie i wchodzimy na wieżę obserwacyjną, a później idziemy do biura. Dobra, dobra, okradnie mnie. O, fuck, już po mnie.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych!
Co to było? Powiedzcie mi, co to było.
Gdy zostaniesz wykryty, dobrym sposobem na oczyszczenie sobie drogi.
Dobrze, więc jeszcze raz. Tam, tam, tam. I ja chcę skoczyć do stogu siana. A później pobiec, okraść gościa.
Stoję tuż przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Nie powinien tego robić. Muszę to powstrzymać, zanim coś się stanie. Ktoś zostanie ranny.
Straże! Tutaj!
Straże! Morderca!
Jeśli straż nie zamierza nic zrobić, to my musimy.
To, co sugerujesz, to szaleństwo.
Ale to konieczne! Ile jeszcze osób musi zaginąć bez śladu, nim ludzie powiedzą dość?
To nie nasza sprawa.
Jeszcze nie, ale jeśli dalej będziemy siedzieć bezczynnie, to będzie nasza.
Co więc proponujesz?
Obserwowałem go. Dowiedziałem się sporo o jego interesach. Wszystko jest tutaj, na mapie, którą sporządziłem. Każdego dnia, o tej samej porze, ogląda swoich niewolników. Wtedy uderzę.
A więc masz kawałek papieru. Nie uratuje cię to, jeśli cię złapią. Nie osłoni cię to przed mieczem i strzałami.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, nie dojdzie do tego. Zresztą muszę zaryzykować. Życz mi powodzenia, przyjacielu.
Życzę. Przyda ci się.
Mógłby mi pomóc gość.
Czego ty chcesz? Straże! To złodziej!
Zapłacisz za to głową!
Dokąd on pobiegł?
Wracaj tu! Wiem, że się chowasz przede mną! Tchórzu! Nie zdoła...
Jak zwykle to samo. Kradzieże mi nie wychodzą.
Tutaj!
Co to?
Wracaj tu! Pokaż się i walcz! Tam! Za nim! Nie zdołasz uciec!
Precz natręcie!
Okej. Gościowi plan życia trafił szlag, ale jakoś taki w miarę spokojny jest.
Co tu się stało? Co on robi?
Reakcje ludzi są super.
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a istnień poświęcane są w jego
Jejku, co on robi?
Zastanawiam się, czy takie działania kiedyś były zwykłą codziennością, czy po prostu ta gra tak została stworzona.
obronie. Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Ci się?
Dobrze, idziemy do biura asasynów.
Co za głupiec, nie ma potrzeby. Co on robi?
Okej.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć.
Fuck. Ale dobra.
Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
To by było w tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie.
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Przekrzykuję się z gościem. Ale jest git. Więc do zobaczenia w następnym. Żegna się z wami Blacky i Altair. Pa, pa!
Przeklęty, przeklęty król